To miał być po prostu turniej tańca, jednak ze względu na ostatnie wydarzenia u naszych sąsiadów ze wschodu impreza sportowa zostanie połączona ze zbiórką funduszy na cele humanitarne dla Ukrainy. W niedzielę 6 marca w hali MOSiR-u odbędzie się mysłowicki turniej tańca, zorganizowany przez szkołę WIR. W trakcie turnieju będzie można oglądać występy utalentowanych dzieci do lat 9, jak również młodzież i pełnych pasji dorosłych. Turniej odbędzie się w czterech blokach, podczas których tancerze będą podzieleni na grupy wiekowe i klasy taneczne. Bloki rozpoczynają się kolejno o godzinie 9:30, 12:30, 15:30 i 18:30. Podczas turnieju tancerze zaprezentują tańce latynoamerykańskie takie jak samba, cha-cha, rumba, paso doble, jive, jak również tańce standardowe, czyli walc angielski, tango, walc wiedeński, foxtrot i quickstep.
Zwłaszcza w początkowym etapie przygody tanecznej pary tańczą i tańce latynoamerykańskie, i tańce standardowe. Takie starsze i bardziej doświadczone pary mogą się już bardziej wyspecjalizować i wybrać, czy preferują taniec standardowy, czy taniec latynoamerykański.
Walory estetyczne samego tańca to jednak nie wszystko, co sprawia, że warto wybrać się na turniej. W imię solidarności z Ukrainą organizatorzy przeprowadzą także zbiórkę finansową na cele humanitarne.
Próbujmy tego nie traktować jako zabawę. Jest to wydarzenie stricte sportowe. Chcemy oddać honor przede wszystkim żołnierzom i cywilom walczących za swój kraj. Jak najbardziej we współpracy z Urzędem Miasta przygotowaliśmy flagi Ukrainy, flagi Polski. Będziemy prowadzić również zbiórkę pieniędzy poprzez sprzedaż takich wstążek z flagą Ukrainy i pieniądze z tej zbiórki planujemy przekazać na cele humanitarne, ponieważ w naszej szkole tańca również są zwłaszcza dzieci, które pochodzą z Ukrainy. Część z nich niedawno wyjechała do kraju, chcieli po prostu odwiedzić swoje rodziny, a zastała ich na miejscu taka sytuacja. Więc nas również to dotyczy, nas również to dotyka i dla nas to również jest trudne, więc jak najbardziej chcemy, żeby ta impreza mimo wszystko była taka wzniosła i uhonorowała wszystkich, którzy walczą.
Taneczne widowisko pod patronatem prezydenta miasta Mysłowice odbędzie się w niedzielę 6 marca w hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Bończyka 32Z. Wstęp na wydarzenie jest bezpłatny.